Szanowni Państwo, jesteśmy w Koźminie Wielkopolskim. Z nami W S U S, czyli Wyższa Szkoła Umiejętności Społecznych z Poznania, ale tutaj w Koźminie Wielkopolskim. I chciałem się zapytać, skąd pomysł na to, żeby tutaj zorganizować tę wystawę? No i oczywiście chciałem zapytać o ten aspekt artystyczny, bo widzimy wiele pięknych obrazów studentów Wyższej Szkoły Umiejętności Społecznych.
To chcę powiedzieć, że jakby takim dobrym duchem całego tego przedsięwzięcia, które odbywa się po raz trzeci w Koźminie, jest pan kanclerz naszej szkoły, pan Józef Majchrzak, i on nas tutaj jakby zaprosił. Jest to jego rodzinne miasto i zależy mu na tym, żeby rozwijać też małe społeczności lokalne, jakby wzbogacać się o ten aspekt artystyczny, który też również występuje tutaj na miejscu, choćby w postaci wystawy witraży pana Wojciecha Łukomskiego, który jest artystą, który zresztą pracownię ma tutaj zaraz za żywopłotem.
Mhm.
Jeśli chodzi o samą wystawę studentów Wydziału Artystycznego, są to studenci pierwszego roku. Jest to dla nich, jakby można powiedzieć, pierwsze zetknięcie dla niektórych z tą materią malarską i tutaj bardzo nam zależało na tym, żeby zachęcić ich do takich poszukiwań mniej realistycznych, a bardziej jakby abstrakcyjnych, do szukania ciekawych motywów, do pewnej jakby syntezy natury w ciekawe obiekty artystyczne.
Mhm. A skąd studenci czerpali inspirację? Czy tutaj pan też pomagał w doborze tej inspiracji?
To znaczy, no aż tak bardzo to nie możemy ingerować. Tu chodzi o to jednak, żeby student potrafił działać samodzielnie, bo tutaj no o to chodzi.
Rozumiem.
Każdy artysta jest, no, jest samotnikiem do pewnego stopnia.
Mhm. Czy dajecie tę wolność artystyczną?
Tak, absolutnie.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście i to w pracach będzie widoczne, że no, inspiracje jakby i z architektury Koźmina, i jakby z natury, i z okolic. Także no, to było jakby tym najważniejszym tematem.
No tak, bo mieliśmy piękny plener i stąd też możemy zobaczyć kilka ujęć właśnie z tego pleneru, Psie Pole, okolice Koźmina, Koźmin, to wszystko się tutaj może pojawić.
Tak, ale może być zakamuflowane w abstrakcyjnych motywach, które są dopiero do odkrycia przez widzów i gości wystawy.
Okej. No a ze mną dwie najważniejsze osoby, z którymi będziemy mogli na ten temat porozmawiać, czyli pani rektor Aleksandra Iwaszkiewicz, witam serdecznie,
Bardzo dzień dobry, dziękuję.
oraz pan kanclerz Józef Majchrzak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może zaczniemy od pana kanclerza, bo pan kanclerz związany z tą lokalizacją Koźmin Wielkopolski. Piękne tereny tutaj i w okolicach Koźmina, na przykład Psie Pole. Skąd pomysł właśnie, żeby tutaj zorganizować to Grand Prix, prezentację tych prac studentów? No i oczywiście musimy też wspomnieć o pięknym plenerze artystycznym w okolicach Koźmina Wielkopolskiego.
No,
Wzięło się to wszystko dlatego, że Koźmin jest w posiadaniu tak pięknego zamku, jak jest ten zamek Sapiehy, który ma tam kilkaset lat i w ogóle bardzo stare miasto, osiemset lat praw miejskich. No i takie miasto zadbane, czyste. No i ja się tutaj w tym mieście dobrze czuję, bo już jestem z nim w tym mieście prawie sześćdziesiąt lat. Także że jest mi miło i dlatego ten plener się tutaj pojawił, nie? Bo y, widziałem y, to piękno tego Koźmina, nie? Te, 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 te parki, te zielenie, zresztą y, w ogóle u mnie park, który, który za chwilę tam będziemy, jest też wspaniały i ci studenci mają skąd brać jakieś, jakieś tam wzorce i co malować. Także po raz trzeci już jest ten plener robiony i widzę, że to jest coraz bardziej z wielkim efektem, z lepszym skutkiem. Młodzież y, zadowolona, uśmiechnięta. No i, i, i ja tutaj widzę osoby, które już nie pierwszy raz są u nas, nie? Na tym plenerze. Także że to miejsce chyba się nadaje na taki plener dla początkujących artystów.
Tak, zdecydowanie tak, są tu piękne okolice, no i e, e, wspaniały początek dla młodych artystów. I mm, uczelnia e, W S U S jest z tego znana, że potrafi przygotować e, artystów na potyczkę ze światem, chciałoby się powiedzieć. Przygotować też artystów i od strony artystycznej, i od strony e, biznesowej. Tutaj możemy spotkać właśnie takich młodych, e, młodych ludzi. Jak wygląda właśnie od strony może bardziej technicznej, pani rektor, takie przygotowanie tych młodych ludzi do, do wyjścia w świat?
No, taki plener właśnie jest przykładem tego, jak można ich nauczyć wychodzenia ze swoimi pracami do ludzi, dlatego że artysta na ogół jest introwertykiem. Przekazuje siebie tylko w pracach i zostaje w, w tej, tej swojej pracowni. Natomiast tutaj oni są, to jest część praktyk y, zawodowych, które student musi odbyć. Więc nie tylko zajęcia z wykładowcami, ale właśnie tutaj przyjechanie, zmierzenie się też z publicznością, bo to też jest dla nich trudne, że my teraz chodzimy, oglądamy, zastanawiamy się, a czy to jest warte swojej ceny, oni muszą ją w jakiś sposób nam przedstawić. I to jest taka trochę szkoła tego, że oni mogą jeszcze tą sztukę sprzedać, bo nie tylko trzeba ją em, zrobić, trzeba ją mieć w sobie, trzeba ją zaprezentować, ale potem trzeba jeszcze znaleźć nabywców. I to nie jest proste, dlatego oni, tak jak tutaj się uczą, uczą się też pisać certyfikaty, uczą się napisać umowę kupna-sprzedaży, jak sprzedać tą pracę, w jaki sposób podpisać umowę, żeby prawa autorskie przeszły, czy prawa do dzieła przeszły na tą osobę, która ją zakupiła. Także to jest taka wielowymiarowa nauka, nie tylko malarstwa, bo oczywiście pod y, okiem naszych wykładowców oni korygują swoją kreskę, korygują warsztat, ale też tego, w jaki sposób potem te dzieła dać widowni.
Tak, no to, to jest szalenie trudne, ale tutaj faktycznie jest taki pierwszy test, bo też e, studenci mogą sprzedać już tutaj te obrazy.
Tak, mogą tu sprzedać, mogą znaleźć nabywców i są tacy studenci, którym się udaje zwrócić koszty pleneru, dlatego że sprzedali pracę i takich też mamy. Grand Prix też daje pe-, pewien backup, dlatego że to, to też jest nagroda, która w jakiś sposób im sponsoruje potem to, ten, ten, Plener. Także studenci mają na pewno też takie, takie przekonanie, że warto pracować, znaczy, że warto, żeby te prace były ciekawe, nie robią tego tylko po to, żeby zaliczyć, ale też, żeby mieć jakiś sukces. I to jest najważniejsze chyba, że oni się uczą, że włożona praca może przynieść faktycznie owoce.
Panie rektor, panie kanclerzu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.